Hejo!
Hejo!
Pozdrawiamy z...
Jest z wieży widokowej w Mściwojowie.
Znowu razem na wideokówce, na rodzinno-przyjacielskiej wyprawie.
Tak, znowu razem. Tak.
Wieża jest wysoka i fajnie z niej widać okolice, między innymi.
Góry, pola i jezioro. I zalew, na którym ta wieża się znajduje.
Dokładnie. Są tu tablice informacyjne z tym, co widać z tej wieży. Dzisiaj jest trochę słaba widoczność, więc nie wszystkie góry są widoczne, ale Peter odnalazł parę szczytów, na których już był.
Tak.
Ja też zresztą. Ja na jakich byłeś górach, Peter?
Na Wielkiej Sowie, na Ślęży,
Pokaż, gdzie ona jest. Gdzieś tam.
na Trójgarbie gdzieś tam.
Tak, gdzieś tam.
Tam gdzieś.
Na Chełmcu chyba też byłeś, nie?
Na Chełmcu też byłem, no. Tak.
Więc
I
i to chyba wszystko, ale wiele gór jeszcze przed nami i postaramy się je zwiedzać.
no chyba. Tak, wiele. To prawda.
No i jest generalnie trochę zimno, ale na szczęście nie wieje tak, jakby mogło wiać na takiej wieży. No i wejście na tą wieżę jest bezpłatne, nikogo tu oprócz nas nie ma.
To prawda.
I pozdrawiamy Was serdecznie. Pa!
Pa!